Księga Izajasza, rozdział 15. Wypowiedź o Moabie. Ach, w nocy został Ar Moab zburzony, spustoszony. Ach, w nocy został Kir Moab zburzony, spustoszony. Weszła córka Dibonu na wzgórza, aby płakać. Zawodzi Moab z powodu Nebo i Madeby. Na każdej jego głowie łysina, każda broda zgolona. Na jego ulicach wdziewają włosienicę, na jego dachach i placach wszyscy zawodzą. Rozpływają się we łzach. Heszop i Elela krzyczą. Aż do Jahas słychać ich głos. Stąd drżą lędźwie Moabu, drży w nim jego dusza. Moje serce krzyczy nad Moabem. Jego uchodzący mkną aż do Soar, do Szelishija Eglat. Tak, drogą wzwyż na Luchit idą z płaczem. Tak, w drodze na Choronaim podnoszą krzyk nad zagładą. Tak wody Nimrim pustoszeją, tak uschła trawa, znikły zioła, nie ma zieleni. Dlatego to, co im pozostało i co zachowali, przenoszą przez potok obrośnięty wierzbami. Tak, krzyk okrąża granicę Moabu, aż do Eglaim dociera jego zawodzenie, aż do Ber-Elim dociera jego zawodzenie. Tak wody Dymonu to sama krew, gdyż sprowadzę na Dymon jeszcze coś więcej, lwa na uchodźcę Moabu i na resztkę Admy.